Gdzie my jesteśmy? Dobra, na początku The Station musimy zebrać tych żyjących. Poe, locate, don't kill. Znajdź, nie zabijaj. Tik, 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 tik. Znajdź trzy obiekty, bez jaj. Jesteśmy teraz Poe. Czy wam też brakowało teletubisiów? Bo mnie bardzo.
Weź ty nie dość, że kopiujesz od zagranicznych youtuberów, to jeszcze ściąga od juniorskiego unsub i dislike.
Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ostry, a to jest Slendytubbies Evil Reclaimed, czyli Slendytubbies powrót na kanał. Jeżeli chcecie więcej Slendytubbiesów takiego typu, bo jak wiecie, jest dzisiaj Dzień Dziecka. Zrobiłem jakby wam taki Dzień Dziecka prowadząc Slendytubbies na kanał. <laughs> Slendytubbies na Dzień Dziecka, co za bezsens. No i dlatego stwierdziłem, że nagram Slendytubbies, jest Dzień Dziecka, składam wam największe życzenia, możecie zostawić hashtag dziecko, czy też Dzień Dziecka. Możecie sobie wybrać dziecko, Dzień Dziecka, to dla was. Jeżeli będzie dużo takich hashtagów, to kontynuujemy całą historię. Ta gra nie jest taka długa, to jest, ona jest nawet krótsza chyba od zwykłej kampanii Slendytubbies trzy, a w ogóle wygląd tych Slendytubbiesów jest... <laughs> Teraz zostawcie łapkę w górę i lecimy z przygodą! Ale ona jest głośna. Dobra, mamy tutaj Majsa. Co ty wyrabiasz? Ja tylko... Ja myślę o tych dniach, które mi... w których byłem, w których żyłem, czy coś takiego. O, o co tu się dzieje? Co, co się dzieje? Co za portal? Co do diabła? Co do piekła? O Jezu, kto to jest za kapelusznik? Co to jest za różowy kapelusznik? Who are you? Kim jesteś? Kim jesteś, kiełbasko różowa w kapeluszu? <laughs> Dobra, idzie powoli, można szybciej. Tak jakby. Dzień Dziecka nie trwa wiecznie. My name, moje imię nazywa się Blokow. Jestem z innego, z innego czasu, z innego wymiaru. Przyszedłem do was, coś tam, coś tam. Yy, musimy, musi się to skończyć. Yy, nie może się skończyć destrukcja multiversum, czyli całego wszechświata. Yy, co? Ale czego od nas chcesz? No właśnie, kim jesteś? Znaczy już wiemy. Mm, patrząc mi w twarz, potrzebuję waszej pomocy. To chodźmy. Musimy przejść przez tunel czasoprzestrzenny, zabrać y, żywych i udać się daleko stąd, coś takiego. To wygląda dziwnie, ale jakich żyjących? Ja mam sześćdziesiąt siedem <laughs> lat. Co? Dobrze przeczytałem? Ek- Little, exactly. Extra stick. E, twoja inteligencja dalej, e, może da, długo żyjesz, ale twoja inteligencja dalej jest ma... To jest coś tam. E, e, Guardian, jesteś... E, czujesz się dobrze, żeby iść? E, dobrze. E, wygląda dość to dziwnie, ale nie mam innego wyboru. Patrząc po twoim wyrazie twarzy, na pewno nie masz innego wyboru. Brilliant, let's go. Dobrze, let's chodźmy, przejdźmy przez ten, e, trzymając się za ręce. Przejdźmy przez portal czasoprzestrzenny, trzymając się przez rączki. Gdzie my jesteśmy? Dobra, na początku The Station. Musimy zebrać tych żyjących. To, to miejsce, pamiętam je, coś takiego. Yy, tak, yy, byłeś... Tutaj yy, żyłeś lepiej. Follow me? Idźcie za mną. O kurde, ale jesteśmy wykokszeni. Patrzcie, mamy tutaj ma Old Miles i Old Guardian. Możemy z nimi porozmawiać? Nie. Jest tunel czasoprzestrzenny, ale tą kamerą się dziwnie. Można jakieś opcje? Na przykład mouse sensitivity, ale, ale fajnie, patrzcie, jak my idziemy. Tak. <laughs> Ale biegamy, ty, bez kitu. Ale biegamy. Oni za nami biegną, patrzcie, jak to wygląda, ty. Ale to wygląda, patrzcie jeszcze raz. Czekaj. Ale oni idą za nami, patrz, taka gangsta, nie? Ale to śmiesznie wygląda, nie? Dobra, coś mamy, poszukać mamy żyjących, czy coś, coś takiego. Patrzcie, ktoś tam stoi. Patrzcie, ktoś tam jest. Ocaleli. Ej, patrzcie, czy to nie wygląda, czy to nie jest Nonopo i, i Guardian jak z zakończenia złego? Ej, patrzcie, to faktycznie tak wygląda. Musimy iść z innej strony, żeby nas nie zauważyli. Na pewno nas z daleka nie zauważyli teraz, no, że takie czerwone partiklesy przychodzą <laughs> przez, przez cały ten. Ale im się w ogóle brzuchy świecą! Widzicie to? Dobra, musimy iść od tyłu. No tędy chyba będzie najlepiej, ale ta kamera wolno chodzi. Tędy może nie, no tędy nie, żeby nas nie zauważyli, może będzie jeszcze jakiś bet. Musimy szybko to zrobić, zanim w ogóle wrzucą go do tego teletubisiowego kasterdu. Ej, patrzcie, tu w ogóle też coś dodaje, jakieś góry. LOL. Dobra, jesteśmy, odchodzimy ich od tyłu. Tu mamy jakieś schody, schody, których nie ma w Slendytubbies. Dobra, spadliśmy se. Ale to dziwna kamera, ale one tak dziwnie wyglądają, te teletubisie. Nie wiem, czy wam też tak dziwnie. O, o, dobra, jest cutscenka. O nie! Teraz y, będziesz y, ze mną tworzyć lepszy świat. Właśnie to jest zakończenie Slendytubbies trzy. Ratujemy przeszłość Teletubisiów. O kurde. What? Ki kim są ci ludzie? Co? Czym są ci ludzie? Co do cholery? To ja?
W, nie sądzę, nie jesteśmy, nie jesteśmy potworami, nie jesteśmy złymi, jesteśmy ocalałymi, przyszliśmy po was. Moje imię to Blokow i jestem z innego wymiaru, z innej czasoprzestrzeni, z innego tyłka. Jest jednym z majs, jestem jednym z majstrów z innych, ale la, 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 nie możecie, musicie zadzwonić do starego Majsa i powiadomić militarię, czy coś takiego. Ja jestem Guardian, ja jestem tobą, jestem Guardian, jestem od ciebie pięćdziesiąt dwa lata starszy chyba. Co tu się w ogóle wyrabia? Czas na tłumaczenie, musimy jak najszybciej powstrzymać yy, przed zniszczeniem multiversum i to natychmiast. Ale czego od nas chcecie? To jest młody w ogóle, tamten stary. Musimy zatrzymać kogoś, który chce zniszczyć cały świat, cały multiversum, cały uniwers, cały wszechświat za jednym zamachem. O dobra, podchodzi. Taki gangsta. No, no. Inne w uniwersum zostaną zniszczone i nikt nigdy nie wygra. Nikt z nas nie wygra. Nie masz innego wyboru. Musisz nam pomóc. Ej, w ogóle on ma wąsa tutaj jak jeden z panów. Tak. Dobra, za zainteresowaliście mnie jakoś tak. Ale to pół wygląda, patrzcie. Brian, super. Teraz musimy dostać się znowu do tego czegoś i... O, co to jest? Wszyscy się spiknęli. Co to za miejsce? To jest tunel czasoprzestrzenny, czasocontinue, czy coś, no czasoprzestrzenny. Wszyscy teraz w, y, jesteśmy w takim jakby uniwersum, jakby lecimy przez te takie uniwersum właśnie tym tunelem, wymijając inne y, wszechświaty, inne światy, czy też inne uniwersa. Y, jest to długa po podróż, coś takiego, bardzo niebezpieczne i dziwne. Co to za moment? It's bla. Time space continuum. Czasoprzestrzeń. Czy też czas kosmiczny przestrzeń. Szybko się przez to kontynuujemy, dlatego za niedługo będziemy w next station. The station. Nie wiem, co to znaczy, ale wygląda to bardzo interesująco. Dobra, jesteśmy gdzieś, nie wiem, gdzie my jesteśmy. To wygląda jak... Sle to jest mapa ze Slendytubbies trzy przed masakrą. Albo już po masakrze, nie wiem, nie wiem, co to jest za rok. Ale to jest, to jest dobre, to jest dobre. Tak, to jest Slendytubbies, nawet muzyczka jest. Nie wiem, co to jest. Co to jest? Coś było. Widzieliście to? Ja tego nie... Dobra, jesteśmy. You got help. Musimy pomóc innym w tym miejscu, którzy byli tutaj, czy coś takiego. I come you more uh, me. Zgadzasz się ze mną, czy nie? I never guessed this that. Nie wiem, nie... This is mainland. The expect this mission at the kill over. No właśnie, to od tego miejsca się wszystko zaczęło, tak. Thinking Dipsy Lala Po wszyscy znajdują w bezpiecznym miejscu, ale zostali zainfekowani i dalej żyją. This land is perfect finish rabbits. Z jakimś tam gigant królikiem. Nie rozumiem.
Wildlife, Madgent on one. Victims, nowi, wszyscy, którzy tu byli, Dipsy, powinni tu jeszcze być. Paul jest na drzewie, Dipsy leży w domku. Wszyscy nie żyją, zostali zainfekowani jakiś rok temu. Display, tam się coś świeci na czerwono, widzicie to? Punishment infection. Nie możemy dopuścić do kolejnych infekcji. Dlaczego nie? Information noted. Potrzebne nam informacje. No, no. Sugeruję, jesteś w innym uniwersum. Jako Paul się ciebie słucha, tak? Tak, to jest poprawne. Eee, w takim razie nie mógłbyś powiedzieć Paul, żeby znalazł grupę teletubisiów i przyprowadził nas do nas, czy też inne plany? On the stone. Nie wiem, co to znaczy. Paul, locate, don't kill. Znajdź, nie zabijaj. Tik, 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 tik. Tik, tik. Znajdź trzy obiekty, bez jaj. Jesteśmy teraz Paul! Ale my jesteśmy... E, o, no, no, ale to jest... Ale on wygląda jak, nie wiem, jakby, jakby był z, wyjęty z dupy. Dobra, jesteśmy teraz tiki, tiki, tą, pą, pą, piri, pi, pą, pą. Dobra, musimy iść do czerwonych tych. Dobra, biegamy, dobra, biegamy. Mam nadzieję, że nie, nie będzie tutaj czegoś takiego jak Tinky Winky, który będzie nas gonił. No w sumie jesteśmy potworem, więc jakby nas Tinky Winky gonił, to my możemy go tak chapnąć tymi nożami, więc nic złego by nam chyba nie zrobił. Jezu, jaka kura. W ogóle dziękuję wam bardzo serdecznie, że wbiliście pięćset subskrypcji. Bardzo dziękuję Juniorskiemu i wam. Jesteście po prostu mega. Jesteście po prostu mega. Jeżeli ktokolwiek mam dziękować, to tylko Juniorskiemu i wam. No bardziej Juniorskiemu, bo to Juniorsky chciał ze mną nagrywać i bardzo mu za to dziękuję, gdyż jest on mega po prostu gościem, on po prostu rozwala system. Mówię, dajcie mu suba, lajka, jak jeszcze nie zostawiliście, bo naprawdę jest warto. Dobra, teraz przechodźmy do fabuły. Jesteśmy prawie w pierwszym punkcie. Tutaj na czerwono coś, jakaś flara czy coś. Jest tu coś, patrzcie. Co to jest? Ammo Surplus. Object jeden na trzy, znaleziony. Muszę poinformować. A jakie tu są jeszcze inne? Tam jest jeszcze jeden. Dobrze, idziemy dalej. Musimy zebrać trzy i wtedy wrócić do nich. Mam nadzieję, że oni będą jakoś zaznaczeni, bo jak wiecie, jest tu strasznie ciemno. A chyba jako potwór powinniśmy mieć chyba jakoś rozjaśniony obraz, czy coś takiego, który umożliwia nam bardziej widzenie, kurde, wszystkiego wokół, tak? To byłoby bardzo przydatne i naprawdę nie zdziwiłbym się, jakby kolejna gra ze Slendytubbies była po prostu strasznie ciemna, w której się po prostu nie da przejść w pewien czasu. Tak, dobra, mamy wehikul. Military vehicle dwa na trzy. Jest to Jeep. Jeep, z, który robi... Dobra, a jeszcze jeden moduł tu gdzieś powinien być. I to jest tu. Jakaś mapa. Mapa ze Slendytubbies jeden. Widzicie to? Halo. Bierz to, dobra. Object trzy. Wróć do Nunu i opowiedz o mapie. A teraz gdzie są... Gdzie są moi przyjaciele? Są jacyś zaznaczeni, bo mi się chyba nie wydaje. Dobra, jesteśmy na miejscu. Mamy dla was wiadomości, państwo Teletubisie. Już wszystko wiem, co się dzieje. Porozmawiaj z Nunu. Dobrze, tik, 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 tik.
Dobrze, co nam się udało znaleźć? Właśnie kombinujemy. Dobra. To dobre jest, dobre jest. No. Dobra, Block Off. Znaleźliśmy lokację tych wszystkich urządzeń, znaleźliśmy mapę. Po nas mapę. Yy, doskonale. Wszyscy teraz yy, z tej yy, Nunu zostają z Nunu. Ja się rozejrzę. Nie, a Nunu idzie ze mną, wszyscy zostają z Po. O nie, teraz się zacznie, tak? Pięć minut później coś tam idzie. Nie widać, bo jest ciemno. Przyszliśmy. O Jezus Maria, ja myślałem, że to już Tinky Winky stoi. Dobra, Zna- wszyscy są już gotowi. Tak, jesteśmy już gotowi, mam wszystko w rękach. To chodźmy. E, czekajcie. To co, ktoś, jakiś ducz. A, bo znaleźliśmy tych, tych, dobra. O Jezu, ile nas teraz jest. To jest jakaś masakra. Koronor, e, co się tutaj dzieje? Gdzie my jesteśmy teraz? Jesteśmy teraz w jaskini teleportującej w inne uniwersum, czy jakoś tak, kurde. Calm B. Y, y, widzę, że... Ale gdzie ty nas zabierasz konkretnie? Y, nie pytaj się i przestań pytać. Przestań być jakiś złośliwy, uparty. Jesteśmy teraz w kosmosie razem z nami wszystkimi. Yy, muszę ci powiedzieć, mały personelku, mały człowieczku, <laughs> że masz yy, twój respekt. Dobra, gdzie my teraz jesteśmy? Gdzie to teraz nas zabierze? O matko, co to jest teraz tu? A, teraz jest takie przypomnienie, dobra. Ale to już zrobimy sobie w kolejnym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie teraz łapkę w górę. Jeżeli będzie dużo łapek w górę, dużo komentarzy z hashtagiem Dzień Dziecka lub Dziecko, to robimy do końca serię. Ja byłem Osy, to był Slendytubbies The Evil Redemption. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie te, no jak mówię, łapkę. Do następnego odcinku. Cześć!